Witam wszystkich po krótkiej, można powiedzieć, przerwie od wrzucania filmów, recenzji.
Welcome to Forza Motorsport. I'm here to help you achieve racing glory.
Dziś będzie trochę inny film.
This is where your journey starts. Trust me when I say it's going to be a hard-fought, hard-driving road to win the cup.
Nie będzie stricte o danej, konkretnej grze, tylko będzie to temat ogólne, takie zagadnienie.
It'll be a road full of choices you'll have to make.
Także troszeczkę inaczej.
And here's the first one.
Powiem dlaczego, później wszystko, no, także spokojnie.
You are.
Startujemy sobie z takim oto dzisiaj właśnie tematem, jaki mamy. Na początku Wam coś przeczytam, to co napisałem, potem będziemy to, znaczy ja to będę na końcu jeszcze rozwijał i no i może z takimi różnymi tematami się też będziemy zajmować, nie tylko samymi grami, stricte recenzjami, może coś też poza tym wprowadzę, jakieś zagadnienia, które na początek takie ja sobie wymyśliłem, może jakieś jeszcze i Wy będziecie mieli, chcieli, to też możemy to opanować.
Time to pick out your first driver kit. You'll come across more as you race.
W tle tutaj będzie puszczone, będą trzy gry puszczone, są to gry z Xbox One Xa, mamy Forza Motorsport 7, Forza Horizon 4 oraz Xbox, Gears of War 5, czyli
From here, you have a choice between starting your campaign for the Forza Drivers' Cup, jumping
The Forza Drivers' Cup, the world's largest, most diverse sanctioned motorsport series.
flagowe tytuły na Xboxa One. Tu puszczone z najmocniejszego Xa, którego od jakiegoś czasu mam u siebie.
For decades, it's drawn the racing world's best.
Także tyle kątem wstępu, za chwilę coś Wam przeczytam, a potem rozwinę, czy dopowiem własnymi słowami.
To win, it will take speed, versatility, and adaptability.
No i może taką też serię na kanał wrzucimy, czemu by nie, spróbujemy, a może coś z tego będzie ciekawego, także zaczynamy.
Spanning 5 continents and the world's most legendary circuits, only a few will climb to the top, where racing immortality awaits the winner.
Rok 2020 okiem gracza konsolowego. Raczej nikogo nie dziwi, kto ma oczywiście styczność ze światem konsolowym, że rok 2020 to nadejście nowej, dziewiątej generacji sprzętowej zarówno od Sony, jak i Microsoft.
But first, step into the shoes of past winners and learn what it takes to win driving's top prize.
Obaj producenci wypuszczą na rynek swoje nowe sprzęty. Microsoft zapodaje Xbox Series X, Sony natomiast bez zaskoczeń PlayStation 5.
to keep things properly matched.
Naturalną rzeczą jest, że każda nowa generacja jest sporo mocniejsza od poprzedniej, to logiczne, a co za tym idzie, stwarza to nowe możliwości.
This race has been homologated, meaning every car.
Wiemy o tym, że nowe konsole mają korzystać z szybkich dysków SSD i praktycznie eliminować efekt loadingów, co było zmorą generacji 8 oraz każdej poprzedniej. Mimo Xbox One X czy PlayStation 4 Pro nie dawały sobie z tym rady, nawet te wzmocnione sprzęty, więc wszystko jest kwestią teraz generacji kolejnej. Generalnie więcej mocniejszych bebechów, które muszą wystarczyć na kilka dobrych lat ze względu na zamkniętą strukturę konsol. Wygląd póki co obu sprzętów pozostawia sporo do życzenia. Oczywiście są to jeszcze jakieś tam, powiedzmy, internetowe, koncepcyjne jakieś wizerunki, natomiast Xbox wygląda jak popielniczka, natomiast PlayStation 5 wygląda dla mnie jak nocnik. I tyle w tej kwestii. A w tym momencie nie będziemy się tym zajmować. Zobaczymy, jak wygląda produkt finalny.
Należy zadać sobie pytanie natomiast, co z generacją ósmą? Czy ma sens kupować którąś z konsol, przy założeniu, że jeszcze żadnej nie posiadasz oczywiście, w momencie nadejścia nowych sprzętów z końcem tego roku? Czy warto wydawać teraz kasę, czy może poczekać na dziewiątą generację? Postaram się odpowiedzieć na to pytanie z punktu widzenia oczywiście stricte mojego. W tym momencie zatrzymajmy się na chwilę na obecnej generacji, która ma się bardzo dobrze i nadal czeka na kilka sporych hitów, które można będzie ogrywać. Możliwym jest, że obaj giganci wyciągnęli wnioski z przeszłości i zdają sobie sprawę z sytuacji, którą mieliśmy po raz pierwszy w historii. Kiedy pojawił się Xbox One, był on zauważalnie słabszy niż PS4. Jednak i konsola Sony po 3 latach okazała się zbyt słaba i musiało dojść do upgrade'u sprzętowego w postaci PlayStation 4 Pro. W roku 2016 Microsoft odpowiedział Xbox One X, rok później przebijając widocznie mocowo PlayStation 4 Pro, stając się najmocniejszą konsolą na rynku, jedyną, która w niektórych grach ma faktycznie 4K oraz 60 FPS-ów, czyli to, co było dla PlayStation 4 Pro oraz jest w tej chwili nieosiągalne. Tyle suchych faktów, zatem czy dziewiąta generacja wyjdzie w jednej wersji, czy może od razu w słabszej i mocniejszej do wyboru? Tego na razie nie wiemy, pewne spekulacje były poczynione, że może to tak się stać, natomiast jak będzie, to zobaczymy przy produkcie finalnym albo zaraz przed premierą, czy niedługo przed premierą, kiedy już będziemy dokładnie wiedzieli, czego się spodziewamy. Wiadomym jest, że obaj producenci są ograniczeni w pewien sposób, a jest nim oczywiście cena. Odbiorca nie zapłaci więcej za konsolę w dniu premiery niż pewna kwota. No przyjmijmy, że jest to około 500-600 dolarów i w tym pułapie zarówno Sony, jak i Microsoft muszą się zmieścić. Biorąc pod uwagę, że w tej kwocie złożenie kompa takiego domowego, który osiągami dorównuje Xbox One X powiedzmy, no jest dość trudne, dlatego cena sprzętu jedno, no ale następne kasowanie graczy za multum innych rzeczy to druga kwestia. No tak było zawsze i w przypadku konsol tak jest i to jest chyba raczej sprawa oczywista. No, konsol nie da się rozbudować, bo jest ściśle zamkniętym układem, a jeszcze ograniczonym bardzo mocno kwotowo, pułapu, którego producenci nie mogą przekroczyć. No, zupełnie inna ma się kwestia w przypadku PC-ów, które możemy składać dowolnie, możemy je konfigurować za grube tysiące czy naście tysięcy, robiąc z nich potwory czy jakieś monstra po prostu, które przewalają niesamowitą grafikę.
So, I should probably let you know that the mud will be real slippy out there because of all that rain with the gauges linked. Same course, totally different drive.
W przypadku konsol tak nie ma, więc tutaj kwestia się jakby rozwiązuje. Czy zatem warto zainwestować obecnie w PlayStation 4 Pro czy Xbox One X, a może ich bazowe wersje? Wiadomo, że wszystko zależy od samego zainteresowanego. Ktoś mało doświadczony, kto pierwszy raz postanowił kupić konsolę, no to ma dobre pranie mózgu na maksa, dlatego że weź mu wytłumacz różnicę cen między PlayStation 4 a PlayStation 4 Pro, czy Xbox One, czy Xbox One X, a może Xbox One S. Jedno i drugie to konsola nazywa się praktycznie tak samo, To dlaczego jest jedno tańsze od drugiego? Dlaczego mam kupować droższe, kiedy mogę kupić tańsze i teoretycznie będę miał ten sam produkt? No właśnie, ktoś, kto nie potrzebuje doznań 4K, bo nie ma o nich pojęcia, tylko chce po prostu zagrać w FIFA czy wyścigi samochodowe na swoim TV, to jemu jest to bez różnicy, dlatego zapewne wybierze bazowy model tańszy. Dla gracza świadomego, obytego od lat w temacie, kwestia jest dość prosta. Wybieramy mocniejsze, bo chcemy mieć więcej, szybciej, ładniej. Ja w momencie pojawienia się mocniejszego PlayStation 4 Pro od razu ustawiłem się w kolejce po nowe pudełko. Aktualnie zrobiłem przesiadkę na Xbox One X, ale o tym później. Ponieważ wiedziałem, o co chodzi, już przed premierą mocniejszej konsoli zmieniłem TV na taki, który wyświetla rozdzielczość 4K. Zatem sprawa wygląda tak. Przesiadka z bazowego modelu na mocniejszy ma sens, bo różnica w grach jest widoczna dość mocno. Przesiadka z PlayStation 4 Pro na Xbox One X również ma sens, bo mamy ekskluzywy, mamy prawdziwe 4K. Można się przesiadać. Gdy nie mamy nic i nie mamy doświadczenia, kupujemy tańsze, bo skoro nie widać różnicy, to po co przepłacać? Jak wiemy, o co chodzi i nie mamy nic, to kupimy system mocniejszy. Obecnie ceny atrakcyjne za PlayStation 4 Pro czy Xbox One X w zestawie z grami są naprawdę fajne. Nówki sztuki po sieciówkach można dorwać w dobrych cenach, z pakietami gier. Nóweczka na gwarancji, dlaczego by nie? Można poszukać choćby na OLX, gdzie można kupić bardzo atrakcyjne używki z gwarancją. Dlaczego ja zrobiłem przesiadkę między platformami? Sprawa jest dość przypadkowa w tej kwestii. Chodzi o aktualny martwy sezon wśród gier. Mamy przerwę blisko 3-miesięczną do ukazania się hitów, dlatego postanowiłem nabyć Xbox One X dla kilku gier ekskluzywnych. Zapełnić martwe pole w to, co nie grałem, doczekać, kiedy zaczną wychodzić konkretne tytuły w okolicach marca. No i te będą wychodzić i na Pro, no i na Xbox One X, wiadomo. A przy okazji poznam mocniejszą konsolę, którą będę do końca roku miał, a potem przesiądę się na PlayStation 5 w listopadzie 2020. I tyle sobie napisałem. Teraz odcinamy się, znaczy nie odcinamy się od tego, tylko przestaję czytać, zaczynam mówić. Jak wygląda sytuacja? Faktycznie obecnie mamy taki trochę drętwawy okres i od stycznia do marca nie dzieje się nic. No, jakieś tam gry wychodzą, natomiast no, nie można powiedzieć, że jest to jakieś nie wiadomo co. Ja wykorzystałem moment tej luki, ponieważ ze mną jest tak, że nie jestem ustawiony stricte jakoś fanboyowo, bo jestem już za stary na to, że jestem tylko zwolennikiem platformy Sony czy Xboxa, tak, czy Microsoftu, bo szczerze powiedziawszy mi to lata, czy konsola jest tej firmy, czy tamtej firmy. Bo miałem w swojej historii konsol, miałem już praktycznie wszystko. I przesiadałem się z Playa, miałem pierwszego Xboxa, miałem 360, miałem PlayStation 1, 2, nie miałem trójki, czwórkę miałem potem Pro. Obecnie przeszedłem znowu na Xbox One, od razu już Xa, no bo najmocniejszy, największy sens to miało. Ja wykorzystałem taki moment, że ktoś chciał się po prostu inaczej. Dałem ogłoszenie, że zamienię moje Pro na Xbox One X.
I akurat trafił się ktoś, dosłownie w tego samego dnia, kto mieszka, no powiedzmy niedaleko mnie. No i on chciał sobie zamienić konsolkę, właśnie chciał mieć PlayStation 4 Pro, bo coś tam, coś tam mi tłumaczył, że mu to potrzebne, bo dzieciak ma coś tam i tak dalej. Nie wnikałem już w ten temat, generalnie jeżeli chciał, no to okej. Przyjechał do mnie, pogadaliśmy, pooglądaliśmy sprzęty, jak wyglądają, jak działają, wszystko gra. Moja idealna konsolka, tak, już po gwarancji, jego też już jest po gwarancji. Więc wymieniliśmy się, można powiedzieć, bez gotówkowo. No i cóż, no oczywiście musiałem dokupić gry, które są już, nie są nowościami, tylko mają już swoje, no nie lata, tylko no już mają swój jakiś czas od wyjścia, od premiery, więc nie były zbyt drogie i nabyłem właśnie Forza Horizon 4, Motorsport 7 oraz Gears of War, czyli to, co miałem okazję grać na Xboxie 360, co mi się strasznie podobało, co było ekskluzywami dla tej konsoli, a nie było tego na PlayStation, no na PlayStation, tak, na platformie Sony. Dlatego tak wygląda moja przesiadka. To nie jest tak, że planowałem to czy coś, tylko gdyby ten okres nie był martwy i gry wychodziły killery jakieś teraz cały czas, to miałbym cały czas PlayStation 4 Pro i bym się nie przesiadał na Xa, natomiast skoro no, większość gier jest multiplatformowych, no to dlaczego miałbym nie zagrać na mocniejszej? Zawsze to lepsza rozdzielczość, lepsze klatki animacji ma Xbox One X ze względu na no, swoją moc, ma te 6 teraflopa, a nie 4,6 jak PlayStation 4 Pro, więc no, gdzieś on tutaj nadgania, ma więcej RAMu, więc ma też możliwości, więc no, dlatego w sumie na ten niecały rok, dlaczego by nie, no pogram na mocniejsze i potem sobie sprzedam albo oddam szwagrowi, bo no, to jest właśnie gracz, który, to nie jest gracz, to jest osoba, która chce zacząć przygodę z konsolą, pierwszy raz w ogóle w życiu, no i on się totalnie na tym nie zna, więc taki Xbox One X jak mu dam i on tam sobie będzie grał w FIFA, to jemu wystarczy to w zupełności, nie będzie tam wnikał w szczegóły, czy to jest najmocniejsze, czy wyszła nowa generacja, czy to jest stara generacja, generalnie wszystko mu będzie jedno. Ja natomiast oczywiście wezmę PlayStation piąteczkę, bo po prostu tak, bo tak mi się podoba i dlaczego by nie. Więc tak wygląda. W ogóle rok 2020 jest faktycznie takim rokiem dość ciekawym, obfitym. No mamy starą generację, mamy nową generację, która nadejdzie. Stara generacja jeszcze nie jest taka zużyta i wypruta. Nadal ma jeszcze ten drzemiący potencjał, który producenci będą wykorzystywać i jeszcze gry będą wychodzić na tą generację i będą wyglądać naprawdę świetnie. Więc no możemy oczywiście czekać i jarać się założeniami nowej generacji, że PlayStation 5 ma możliwość wyświetlania rozdzielczości 8K i 120 FPS-ów. Fajnie, to jest teoria, natomiast w praktyce jak to będzie wyglądało, wszystko to jest kwestia umiejętności deweloperów, kwestia kodu gry, umiejętności zrobienia tego, żeby to banglało, wszystko i działało. To niekoniecznie musi być w grach. Stałe 4K prawdziwe, stabilne 60 FPS-ów w zupełności wystarczy. Nowe efekty, jak ten cały ray tracing, którym się nowa generacja ma, że tak powiem, cechować, czyli tym realnym wyświetlaniem promieni światła, tak, czy jak to się tam nazywa. Ta technologia ma niby być na tej generacji. No i spoko, niech sobie tak będzie. Po co komu 8K i 120 FPS-ów, drogie, przepotężne telewizory, które by to musiały odbierać, to w ogóle troszeczkę nie ma sensu, bo zauważenie różnicy między 4K a 8K dla oka jest praktycznie chyba niezauważalne, tak? Powyżej tej rozdzielczości, którą już mamy teraz ustawioną. No wątpię, żebyśmy byli w stanie dostrzec jeszcze więcej, jeszcze z czego, chyba że telewizory już będą takie, które potrafią to wykorzystać. Tylko mówię, telewizor to jest jedno, gra to jest dwa, umiejętności kodera to jest trzy i to wszystko musi razem zagrać, a żeby to wszystko razem zagrało, to będzie kosztować multum pieniędzy. Tak już sama konsola teraz w piątej generacji no jakieś pieniądze musi kosztować. No tak jak wspomniałem wcześniej, 500-600 dolarów, czyli powiedzmy plus minus 2,5 tysiąca na start jest realną kwotą, którą będziemy musieli wyłożyć na PlayStation 5 czy Xbox Series X. No i cóż, teraz dołóż do tego telewizor z technologią 8K, żeby ci to zabanglało wszystko, które będzie kosztowało pewnie naście tysięcy, no to to się robi już coś po prostu porażającego. Kupienie samej konsoli za 2,5 klocka i granie na telewizorze, który ma 4K, tym powiedzmy jeszcze takim jak teraz mamy obecnie i to jest ok, ma jeszcze sens, tak? Bo zmienić samą konsolę zmienia, natomiast zmienić konsolę i telewizor, no to już troszeczkę to wychodzi poza jakby moje możliwości finansowe i poza możliwości takie no logiczne, takie sensowne, tak? No, jeżeli kogoś na to stać i miałby takie fanaberie, no to okej. A może być tak, że to będzie odtwarzało 8K, ale na przykład w filmach, niekoniecznie gry muszą w tym chodzić. Może będą chodzić, ale nie na samym początku, tylko na przykład za 2 lata, za 3 lata od daty premiery, bo może i tak być, no to dlaczego by nie? Czas pokaże, zobaczymy jak to będzie. Na pewno rok 2020 jest ciekawy i bardzo fajny dla graczy, dlatego że no i nowa generacja, i stara generacja, która jeszcze ma moc, jest tutaj wybór. Jeżeli będziemy się zbliżać do nowej generacji, stara zacznie tracić na cenie, a już są bardzo atrakcyjne ceny. Naprawdę warto tylko poszukać. Sam osobiście widziałem Xbox One X, który na OLX-ie kosztował 1300 zł i on był praktycznie nowy, zagrany kilka godzin, bo był to jakiś nietrafiony prezent czyjś. To jest nówka, praktycznie sztuka na gwarancji za naprawdę bardzo dobre pieniądze. Jest to świetny moment na to, żeby zainwestować nawet tą starszą generację. Jeżeli ktoś ją chce trzymać, mieć, proszę bardzo. Jeżeli chce nową generację, proszę bardzo. Ona będzie droższa, stara stanieje, normalne prawidła rynkowe. Także tyle na razie, dzięki za uwagę. Taki luźny, powiedzmy, tytuł dzisiejszego filmu, taki w ogóle film luźny, może trochę przydługawy, może trochę bez sensu. Sami ocenicie, jeżeli chcecie jakieś tam tematy podejmować, to mamy jeszcze zapas troszeczkę czasu, więc podrzucajcie jakieś pomysły, to mogę coś tam porobić. Do marca mamy przerwę w recenzowaniu.
No i tyle. Natomiast no cóż mogę więcej powiedzieć? No słyszymy się następnym razem. Co to będzie? Nie wiem. No podrzućcie jakieś pomysły, to będziemy działać. Tyle. Dzięki. Na razie. Cześć.